Tylko chyba ty trochę wymyśl.
Dobrze, biorę Ewę teraz i jedziemy <laughs> do paczkomatu ze względu na to, że ona ma tam coś do odebrania.
O, dziękuję.
A ja wam jeszcze powiem, ale to może później wam powiem jak... Cicho bądź tam.
Przypomniała o sobie.
Może później wam powiem. Albo teraz wam powiem. Ta kafeterka bardzo mnie wpieniła ostatnimi czasy, od jakiegoś czasu i nie wiem dlaczego. Jest taki niedobry posmak kawy z tego. Ja wiem, że może stała, może tego, ale jak się wymyje, jak się ten... No jest nawet taki zły ten. Taki jakiś metaliczny posmak. Nie wiem, od czego to zależy. I wymyłem tą kafeterkę dobrze i zalałem, jak długo się nie robi, bo tam się czasami nie robi tydzień. No to ona stoi, ale to wtedy się, no nie wiem jak to Ewa, powiedz no, o co tu chodzi w tym wszystkim.
Nie wiem, może stara jest. Po prostu. Może jest stara.
W każdym bądź razie jest posmak niezbyt smakowanej, niezbyt lubianej przeze mnie kawy. Taką goryczką wali i postanowiłem kupić inną na indukcję i kupiłem sobie i jutro ma przyjść. I tyle wam powiem. Nie wiem, od czego to zależy. Może jak ktoś jest kawoszem, to może mi powie, bo na początku był dobry, ale od jakiegoś czasu, nie wiem, od miesiąca, od 2 miesięcy
Chodź, zabiorę cię.
zaczęła być kupa gówna, że tak powiem.
Oj, Fineczko, chodź do domu, kochanie.
Weź otwórz garaż, a ja idę jeszcze tam.
Sprawdziłeś, czy w basenie wyleciała cała woda, czy tylko połowa?
No właśnie, idę tam. Nie, wyleciało, tylko na dnie zostało. Na dnie tylko zostało tej wody. Wszystko wyleciało. Całą noc wylatywało. No i przyjadę, to tutaj trzeba będzie zrobić porządek. I mamy Dino. A w Dino sobie zakupimy coś. Jeszcze nie wiem co. Tak. Kiełbaska jakaś musi być do tego.
To tak ci powiem. Podwawelska albo myśliwska, to na pewno dobre będą. Tą Donia miała na grillu, ona ma 3 składniki w składzie, ale mówi, mama była tak chuda, że aż sucha, jak się na ognisku zrobiła.
Myśliwska. Nie, to podwawelsko może.
Trochę tłuszczyku musi być.
Albo śląska też jest dobra. Też może być.
Coś jeszcze? I kiełbaskę chciałam, jedną podwawelską, dwie śląskie.
Co jest bezcenne?
Bo tyle to nie wydam. Masła są bezcenne.
Ta?
Nie.
No to... Nie no, 5,99 pisze tutaj, no co?
No ale w Biedronce ostatnio było po 3,33, jak wziąłeś 3.
No tam. A tu bierzesz jedną.
<laughs> Nie, ja tam biorę, ja mam w zamrażarniku, ale kontrolnie podchodzę, patrzę, czy czasami mi się nie opłaca.
Rozumiem. Mało zakupów mamy dzisiaj. Wiecie, mało jemy, to i mało zakupów, nie?
Ręcznik papierowy.
No właśnie. Wyjechałem z wózkiem, bo myślałem, że to trzeba z wózkiem wyjechać, rozumiesz? <laughs>
Dobrze, że masz jeszcze mnie i ja cię tam poprowadzę, nie?
No. Właśnie. Dobrze, że ciepło jest, chociaż w takim zimnie to by się źle robiło, a tak to mało wiele. <laughs> Najgorzej jest z tą końcówką tą wodę, ona tak pomalutku tutaj sobie leci. A jeszcze to trzeba wysprzątać w środku i jeszcze trzeba odkurzyć chyba. Nie wiem, zobaczymy. Wszystko się okaże. I to tak pomału schnie. Tamto to wyschnie dzisiaj, ale to nie wiem. Gdzieś to muszę chyba wywiesić tutaj, żeby wyschło. Może na drugą stronę wywieszę, zobaczę. Tutaj się słyszy to. Ja tam do końca obciąłem tą wiśnię, co mi nie pasowały te gałęzie. Jeszcze tam mam chyba jedną gałąź. I teraz to jest coś cisza, nie wiem, co oni robią. Co oni tu robią? Już się uczą. Ledwo przyszedł chłopaczek ze szkoły, już się uczy.
Tysięcy lat. Mhm.
Czemu tak szybko?
Bo on tak chce.
A, pilny uczeń czy kujon?
Ma dbać o lekcję, bo to jest jego jedyny obowiązek, nie?
Żeby dłużej grać.
A, rozumiem, <laughs> żeby dłużej grać.
Żeby grać, jak to że...
Dobrze, ja wszedłem się.
Dziękuję, mamo.
Dziękuję, mamo.
Mamusiu.
No to mów, mamusiu.
<laughs> Ja muszę się napić, bo mi się pić chce w zasadzie trochę.
<laughs> To ty mów, mamusiu. Igorku, korektor zostawiłeś, syneczku.
Co?
Korektor zostawił, później nie zapomnę.
Mhm. Tak, proszę Państwa, pyszne jedzonko mamy. Zobaczcie, ile ona mi dała, ile sobie. Ona jest zacwana za bardzo chyba.
<laughs> Bo ty będziesz chciał, no przecież ja cię znam.
Dzieci nie jedzą oczywiście, bo dzieci nie lubią tego. Dzieciom naleśniczki. Znaczy Igorowi przynajmniej, bo Dania to też.
Też naleśniki dostałem.
No widzisz, to jemy wtedy. I kefirek do tego. I będzie... O, ale się zaparowało. I będzie pełno na wypazie będzie.
<laughs> Za blisko. Masz.
Ewa mnie nagrywa, ponieważ robimy sobie w domu, robimy różne rzeczy, tak jak zresztą widzieliście, a tu nagle przyszedł SMS, czy nie mógłbym załadować mebli. No to
Mogę.
ja po to jestem, żeby ładować te meble, nie? Nie, ale tak serio to jedziemy załadować meble, no i ktoś znowu z tym będzie musiał jechać, no. Cóż zrobić, no taka robota. Jest godzina 20, tak, nie, jeszcze nie ma 20, na 20 mam być na załadunku, jest pół do 20.
Bo blisko. <laughs>
Właśnie.
Cieszysz się, że jadę z tobą, nie?
Nie, no ja pojedziemy, wiem. Słuchaj, jadę załadować na 20. Mogę z tobą?
<laughs> Tak, bo ja muszę.
Oczywiście, że możesz, przecież co ty będziesz robić w domu z tymi cieciorami?
Tak.
Pokażę wam teraz. To
O co ci chodzi? O to?
nie, to jest, słuchajcie, szafa Igora, prawda?
No i.
To jest jego szafa, tutaj mu Ewa ładnie poukładała, teraz tyle ma rzeczy. Tak. A te na górze też jego są?
To są stroje karnawałowe, tu, tu.
A, to są duperele.
To są w górę, w góry spodnie, a to są koszule takie.
Rozumiem. A te są normalnie do chodzenia, nie? To wszystko tutaj?
Znaczy to nie jest do chodzenia, bo to jest na przyszły rozmiar, na lato.
A.
To takie przyduże, co kupiłam w lato, nie?
Aha, to są... To jest przyduże, tak.
Mhm.
Słuchajcie, tutaj z kolei to jest wszystko za małe.
Jest za małe.
To jest wszystko za mało. No to przecież to jest tyle rzeczy. On miał w szafie i tu nic nie wejdzie już? A to są fajne rzeczy, zobacz.
No ale wyrósł. To poproś go, żeby nie rósł, to może nie...
No już mu powiedziałem właśnie, bo Ewa mu kupiła takie dzisiaj spodnie, mówię, tylko nie rośnij, bo fajnie pasują. No i to jest wszystko za małe. No i taka to jest sytuacja. A tu wam jeszcze pokażę, Ewa porządkuje ten burdel tutaj swój.
<laughs> To jest Ewy.
To jest wszystko Ewy, które nie nosiła przez ostatnie ile?
<laughs> Tak jest. On kłamie. Ja po prostu zmieniam szafę z letniej na jesienno-zimową i to są rzeczy, których ja nie ubiorę już.
Dlaczego?
Bo mi się nie podobają.
To dlaczego je kupiłaś?
Bo mi się podobały.
No, widzicie?
Moda męska ma lepiej, bo ona jest ciągle taka sama i jest cały czas taka sama, a kobieta...
Widzicie? Ciągle jest taka sama, właśnie. A tutaj ciągle tak samo nie można nic włożyć do tej szafy.
Tak.
I trzeba było zrobić...
Jesteś w błędzie.
A zobaczcie, jak ładnie wieszaczki.
Można włożyć.
Zobaczcie, ile wieszaczków tam jest. No super. Niezły burdelik tutaj jest.
Wydaje ci się.
Jedziemy na targ.
Weź schowam.
Co? Jedziemy na targ, bo wczoraj, wiecie, już prawie zima, ja dalej w laczkach jeżdżę spoko.
Załóż adidasy, no co ty?
Jest. Nie, ja tak jadę, jak gość z klasą.
Sławek, zimno ci będzie w nogi.
Nie, mi nie jest nigdy zimno. Bo wczoraj już było ciemno, już nie nagrywaliśmy więcej. Załadowaliśmy i przyjechaliśmy tutaj. A teraz jedziemy. Czekajcie, czy ja coś mam wziąć? Nie. Teraz jedziemy na targ, bo coś tam trzeba kupić i jeszcze do biura gdzieś załatwić jedną rzecz. Później... No i wszystko będzie chyba już teraz. To zamknięte jest. Przecież tego nikt nie ukradnie.
Na śniadanie?
Nie konkretnie, ja kiełbasy nie jem na śniadanie, bo ja na śniadanie wiesz co jem.
No to nie jedz tego, bo to potem będziesz głodny. A zjesz sobie jajeczko i kiełbaskę i będziesz najedzony.
Ja dziś jeszcze nie jadam. Od pierwszej wczoraj nie jadłam.
Jajka. <laughs> Od pierwszej.
A ja od 17 nie jadłam.
No.
Mama jest mistrzem w postach.
No.
<laughs>
Ja wczoraj jadłem o której? O 17 chyba.
Ja też o 17.
A to teraz możesz gdzieś o 10.
O 9.
Akurat z miasta jak przyjedziemy to.
O 9 możemy.
Dobrze, to weź może jajecznicę zrobimy jakąś czy coś.
No to boczek mam.
No to jak masz, to wszystko masz, nie?
Mhm. Boczek mam, tak myślę właśnie.
No właśnie.
Ale coś wezmę, bo to wiesz, idzie weekend.
Wiesz, wiesz.
Może coś na ten garnek byśmy zrobili w sobotę. Co ty na to? Taką byśmy wzięli kiełbaskę jakąś albo kaszaneczkę. Co tam byś chciał?
No, tu golonka jest, zobacz.
Gdzie?
No tu.
Ano jest. Ale do czego taka wędzona golonka?
No właśnie nie wiem. Zapomnieliśmy pieska wpuścić i piesek się domaga wejścia. Co, tak zimno jest? Tak zimno? A ja? Czego szukasz? Pani szukasz? Pani tu nie ma. A ja ostatni raz dzisiaj mam nadzieję, nie wiem, może jakoś wyczyszczę ten czajniczek, kurczę, jakimiś mydłami, nie wiem, octami i innym, żeby stracił w ogóle cały zapach tej kawy. Później się przeparzy jakąś kawę i może już będzie dobrze. W każdym bądź razie już w paczkomacie niestety jeszcze nie mam, ale dzisiaj będzie, także mój nowy czajniczek. Także jutro już będzie kawa z nowego czajniczka. Mam nadzieję, że smakowała będzie z tamtego. Powiem Wam, że ta kafeterka chyba się przestraszyła tego, że kupiłem nową i ta kawa już nie jest taka straszna, jak była wczoraj na przykład. No, ale nie da się ukryć, że niestety
Idź umyj, co?
jest jaka jest.
3 czy 4 masz. Mało.
Serio? Serio.
No, nie jest taka zła. Jak była wczoraj oczywiście, nie? Ale dobra, kupiłem tamtą, zobaczymy różnicę. Tamta nie była tania, bo powiedzieli, bo są po 40, po 50, po 60 mówili, ale żeby, bo ja czytałem takie fora, bo już się zdenerwowałem i pisało tam, żeby nie kupować takich najtańszych, bo to jest jednak zły wybór. Więc kupiłem taką, jaką polecili, ale nie pamiętam teraz nazwy. To wam pokażę, jak przyjdzie, to wam pokażę.
No taka, ja też jej nie znam.
Taka w ogóle inna od wszystkich jest.
Mhm.
Ewka ma taką bardzo dobrą jajeczniczkę.
Chcesz spróbować?
No kur. No kur. Ja tylko troszkę wezmę sobie, żeby nie było, że ten.
Myślę, że za dużo.
Jaka dobra. Trochę niesłona jakby.
Dobrze, tam jest boczku troszkę. Ale łyżeczkę to mi zabierz.
Aha, bo to jest moja, dobra.
Ja widelcem jem jajka.
A ja łyżeczką.
Wiem.
Co ja miałem mówić? Lepsza jest z boczkiem, bo to jest z boczkiem i z pomidorami.
Ja wolę z pomidorami. Będzie
Lepsza jest z boczkiem i z pomidorami niż z samymi pomidorami. Z samymi pomidorami takie kwaśne jest, mi się wydaje.
nie smakuje.
Znaczy nie mi się wydaje, bo próbowałem, to wiem.
100 lat. Buzię zamykamy.
Dziękuję.
100 lat.
Dzięki.
Pierwszy byłem.
No raczej drugi.
<laughs>
Zamówił sobie pan kafeterkę. Na pewno wam już to opowiedział, że zamówił.
Mamy, słuchajcie, taka duża jest, a to jest pewnie gdzieś takie. <laughs>
<laughs> Na pewno.
Mam, ale wiecie, piłem kawę i do połowy nie upiłem, a przyszło mi powiadomienie, że już jest. Jakbym wiedział, to bym chwilę poczekał, już bym, ale nie, bo trzeba ją przeparzyć, nie?
Tak.
I dopiero. Ale ta kawa dzisiaj jakoś tak smakowała, chyba się kafeterka przestraszyła właśnie, bo smakowała jakaś tak normalnie, nie wiem, kurczę czemu. Teraz idziemy do Bricomarché, bo co to się zepsuło? Sitko do zlewu?
Odpływ.
Odpływ? Odpływ do zlewu jeden się zepsuł.
Weźmiemy taki koszyczek.
To dla Igora takie koszyczki są malutkie tam. Dobra, nie bierz to po co? Żadne.
Będziesz w garść?
Jo, weźmiemy w garść, bo to jest przecież spoko. To jest małe.
To jest spoko i małe.
No i?
No takie to jest chyba.
No. No to skoro ta... Aha, jeszcze jest nowe, bo jedno ktoś tutaj powyrywał. O, to może pogubione są rzeczy. To weźmiemy to wtedy, nie?
No.
3 dychy. Nie wziąłem sobie na ten, nie wziąłem sobie na... Nie wziąłem sobie na wzór, ale mi się wydaje, że to będzie to. Dobra.
To na pewno będzie to, przecież ja to codziennie myję, to wiem co myję.
No dobrze. Miałem wam właśnie pokazać to sitko, ale tutaj jest taki, słuchajcie, syf w tym zlewie normalnie, że to najpierw muszę wszystko, znaczy Ewa najpierw to musi wszystko porobić, bo to nie zobaczycie, co tu się dzieje w ogóle. Zobaczcie, mnie tam dobrze widać, żebym nie nagrywał bez sensu.
Dobrze cię jest widać, już to zauważyłam i znaczy, że jak nie mówię, to jest dobrze.
Fajnie. A ja w międzyczasie zrobię sobie unboxing mojej nowej kafeterki, która mam nadzieję, że będzie mi służyć. Wiecie, co jest najgorsze w tych paczkach?
Nie idzie się do nich dostać.
Właśnie, to jest to. Ale druga sprawa jest taka, że później nie ma co z tym zrobić. Jest nadprodukcja śmieci. FK, ty nie czaskaj, bo może nic nie słychać tam będzie.
No już nie trzaskam.
No. To do wyrzucenia. Tam. To damy tu. Kafeterka jest z firmy, czekajcie, ja wam zaraz wszystko powiem, bo nie pamiętam. Coś Opera, Gat, włoska flaga. Włosi się szczycą tym, że mają najlepszą kawę, a podobno to nie jest prawda, no ale nie będziemy ich z błędu wyprowadzać, bo my też nie mamy najlepszej.
Z błędu wyprowadzę.
My żadnej nie mamy chyba. No, ale się pogięło troszkę, nie, tu takie jest zagięcie. No. I taka jest kafeterka. Ona się nazywa
No.
Cafe Royale, ale to ona się inaczej jakoś nazywała na tym.
Nie masz paragonu?
Może w środku gdzieś będzie. Dobra, nieważne. Takiej w każdym razie jeszcze nie mieliśmy.
Jakbyś wyciągnął, to na opakowaniu jest firma wydrukowana zawsze.
I podobno jest...
Na kafeterce. Na kafeterce.
Tak?
Powinno być.
I podobno jest bardzo dobre.
Pod spodem
Nie jest. Jest na indukcję. Także będziemy z indukcji korzystać. Czekajcie, bo tu jest jeszcze coś. To jest instrukcja chyba obsługi. Aha, jest firma GAT.
Guan.
GAT.
Gat, ale to jest, Gat to jest chyba tylko część nazwy, bo tam jeszcze pisało Gat Opera. To nie wiem. Espresso. Po włosku tu piszę, to tam do mamy muszę wysłać, to ona mi przetłumaczy. Ale po Polish też jest tutaj. Tylko że ja nie mam teraz okularów.
Okularów. Po włosku nie umie, po polsku nie widzi.
Nie mam okularów i nie będę wytężał tu wzroku. W każdym bądź razie jest taka kafeterka. Fajna. Mam nadzieję, że będzie mi służyć. To jest niby, jak tam pisało, czwóreczka, czwóreczka.
Trójka?
Niby czwóreczka, tylko że ja wiecie, ja tą czwóreczkę, bo tamta jest chyba trójka, co? Co mama nam?
Tak, tamta jest trójka.
Nie, no a to wygląda, jakby mniejsze było. Ciekawe. To jest na 3, na 4 espresso, nie? Tylko że ja takich espresso nie piję, tylko ja piję sobie w kubku i tam jest potrójne espresso. Jedno dziennie. Mam nadzieję, że nie wykitujemy od tego. I teraz tak. Podobno się robi tak, że wsypuje się tutaj, zalewa się pierwsze tam przepalenie. Tu jest zawór bezpieczeństwa. Pierwsze przepalenie jakąś tam kawą, żeby wiecie, postało, potegowało się, wyparzyło. To jest do ubijania pewnie. I wtedy zobaczymy. Ze stali nierdzewnej to jest. Dobra, to ja to będę próbował zalewać już pomału. I zobaczymy, czy będzie dobrze. Teraz Wam mogę pokazać już, jak już tutaj jest czyściutko, bo tutaj nawet nie było jak się obrócić. No to jest końcówka do tego, to jest to stare, a to jest to nowe. I w tym starym tam coś, ten gwint strzelił i zobaczcie, jaka dziurka jest tutaj.
Ten gwint się pękł. Pękł.
Pękł ten gwint, no. A to się od spodu weźmie, bach i czekaj, przytrzymaj tą kamerę. I to będzie prawdopodobnie dobrze. Nie, dobrze będzie.
Dobrze będzie, przecież to gówno chciał powiedzieć będzie.
Już chciałem powiedzieć gówno będzie, ale poczekaj, skręcę, dobrze będzie? Nie, no dobrze, no bo co, jak inaczej. Tylko tutaj trzeba chyba tą uszczelkę, która by...
Kotuś, ja wyrzuciłam uszczelkę, bo tu jest ta niebieska, to uszczelka.
Ty wyrzuciłaś jedną uszczelkę, która powinna być tutaj prawdopodobnie.
Nie, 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 nie idź w tą stronę.
Tutaj, zobacz. To gdzie jest ta uszczelka, która tu powinna być?
No to masz ją w ręku.
To jest ta stara tutaj.
Nie, ja ją tylko położyłam tutaj, tak.
Tak? Aha.
Nie.
To uważaj sobie.
Wprowadzaj zamętu. Przyuważ, z kim fruwasz.
Bach, dobra. Dobra, nie będziemy próbować, bo to widać, że to...
Bo wiadomo, o co chodzi, nie? No co będzie.
Pyk, dobra, trzyma.
Potrzebujecie do takich rzeczy cię potrzebuję.
Zakręcam. Ja nie jestem, słuchaj, ja wam powiem tak, ja nie jestem hydraulikiem, bo to za granicą to robią hydraulicy. Jeżeli ktoś chce na przykład żarówkę wkręcić, to za granicą to robią elektrycy. Jeżeli ktoś chce umyć okna, to jest ekipa od mycia okien. No i wszystko. A ja tutaj muszę robić w tym domu wszystko, widzicie. Także już wam nieraz mówiłem, nie kupujcie domu, brońcie Panie Boże. Kupcie sobie, nic sobie nie kupujcie, bo teraz może być
A słuchaj, a co to domu?
katastrofa.
A w mieszkaniu też trzeba takie rzeczy robić.
No też trzeba właśnie, najlepiej, tak, najlepiej karton kupić pod sklepem sobie tam lewitować
Zapcha ci się, czy tam wąż w pralce pęknie, zawsze coś. A już jak Sławek mówi, a to kupimy sobie, co ty mówiłeś? Kampera. A ja oglądałam kiedyś na YouTubie, jak to kamperami.
kampera, no.
Boże, ile tam się rzeczy może zepsuć w takim kamperze.
No tam i to nowe czasami się psują, nie?
To ogrzewanie, to woda gdzieś zamarznie w rurce w zimę. Dej ta spokój, to nie, to lepszy dom.
No, zobacz, teraz będą, to nie jest takie same, nie?
Takie same.
Tak?
Mhm. Dostanie cifu i będzie takie same.
Coś tu kręcisz. Dobra, to ja teraz będę to robił. <laughs> Już zrobiłem. Czyż ja nie jestem doskonały? A Ewa mi podziękowała.
Jesteś to.
Mówi, widziałaś ty, co zrobiłam? Podziękowałam ci, że zrobiłeś u siebie w kuchni zlew. No, taka jest Ewa. Dziękuję mi za to, że zrobiłem u siebie. Fajnie. No ale jest. Dobrze, że nie było dużej roboty, nie? Bo dużo roboty to jest przy kranie zasranym, który możecie pamiętać z ostatniego filmu. Ten na razie póki co działa, chociaż tam z tyłu by trzeba silikonem, bo tam trochę coś tam, nie?
Już tam coś.
Także mówię wam.
To jest wszystko robione po to, żeby to pokazać.
Tragedia. Dobra, teraz wypróbuję tą, przeleję tą kafeterkę i zobaczę, czy to działa czy wszystko, czy przeparzę, no żeby wiesz.
Przeparzę chyba się. Zestaw małego majsterkowicza, to możesz sobie słuchać.
No to jest z Ikei. Bardzo dobry, przydatny zestawik za 3 dyszki.
No i na stole taki przecinak też leży u nas.
A 3, <laughs> to też był potrzebny. I a propos, jakby kogoś interesowało, ile to kosztowało, ta kafeterka, to 159 zł zdaje się.
Co?
Bo ja mam smartfon, no 160 zł.
Czyli 160.
Także nie było tanio, ale miejmy nadzieję, że kawa z tego będzie smakować jak wolność i przygoda.
O!
Tak, kawa już tam jest. To do zlewu. Kawa już tam jest wsypana. Teraz robimy próbę.
Uff, na indukcji to moment jest, słuchajcie. Może to zdejmę, bo już jest zrobiona. A jeszcze bulgocze. No i najprawdopodobniej trzeba ją tak zostawić. Ile czasu? Muszę do mamy zadzwonić, bo ona wie.
Do mamy zadzwoń.
No dobra. No trzeba zostawić po prostu, aż ostygnie. Albo może do jutra nawet, czy nie?
Nie, zadzwoń do mamy.
Dobra. To zadzwonię do mamy i wtedy będę wiedział, ile czasu.
Lepiej, nie?
Lepiej, lepiej. No już wylałem, ładnie wymyłem. Troszkę zostało tutaj, w tym tej wody, nie wywaliło wszystko, ale to chyba dlatego, że za bardzo tutaj za ostry był ten.
No sé qué tú ves en mí, mi amor. Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quien soy.
Za ostry ogień był tutaj na tej płycie naszej.
Contigo me siento en control.
Trzeba chyba tak pomalutku dawkować. Wtedy będzie pełen wypas.
Era el balance en este mundo poco humor.
Wtedy będzie super.
Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones.
Gdzieś się.
Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré a volverlo a ver.